Za kilka lat mieć ustką cały świat, wszystkiego wpróg. Za łyk i dyskusję po świt, niecierpliwy w nas wciskał się duch.
Również tym, którzy w sztabie będą przez długie, długie godziny liczyli pieniądze, które, którzy kołobrzeżanie zebrali i które kołobrzeżanie ofiarowali. Wielkie dzięki wszystkim raz jeszcze mocno i głęboko Wam kłaniamy się, dziękujemy.
Dziękujemy pani prezydent, paniom prezydent. Ym, za chwilę powiemy sobie, ile nam się udało zebrać, ile nam się, i jaką kwotę deklarujemy na godzinę dwudziestą. A żeby to zrobić, zaproszę na scenę moich małych pomocników. To są harcerze.
Chować! Chować!
Tu pod stu stóp.
No, powiedzmy.
Brawo, brawo, zapraszam, zapraszam. Moi drodzy, ja tylko powiem tyle, że zbieraliście pięknie, Kołobrzeg grał pięknie, dziś nam trochę nie dopisała pogoda, ale nasze serca były gorące i za to wam ogromnie dziękuję. Dziękuję wszystkim dwustu pięćdziesięciu wolontariuszom, którzy mimo tej pogody dzisiaj zbierali. Dziękuję moim pomocnikom w sztabie, którzy będą jeszcze przez wiele godzin te pieniądze liczyć. Yy, czy są jeszcze jacyś wolontariusze na sali z puszkami? Są! Słuchajcie, jeszcze jest ostatnia szansa, żeby się, no i oczywiście tutaj, żeby się do naszej puszki dorzucić. A tymczasem chyba już nadszedł ten moment, żeby ogłosić, ile nam się udało zebrać. Jest moją ogromną przyjemnością ogłosić, że trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy łącznie zebrał do puszek z licytacji Allegro i z Eskarbonek kwotę dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Jest to druga najlepsza kwota, jaką deklarowaliśmy na godzinę dwudziestą finału. Także jeszcze ten finał trwa i jeszcze ten wynik może się poprawić. Nie wiemy, jak się to zakończy. Może się zakończyć rekordem, a może nie, zobaczymy. Ale graliście pięknie i za to wam ogromnie dziękujemy. Finał jeszcze trwa, puszki jeszcze są wśród was. Możecie się dorzucić i tą kwotę jeszcze podnieść. Możecie licytować nasze aukcje na Allegro jeszcze przez wiele dni. Dorzucać nowe aukcje, także zapraszamy do wsparcia trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kołobrzegu. Siema! Dzięki!
Jeszcze, kochani, finał, wielki finał, światełko do nieba.
I światełko do nieba teraz przed nami. Czy jesteśmy gotowi? Możemy już zacząć naszą muzykę orkiestrową. Macie, macie piękne glow sticki, możecie je teraz przełamać i włączyć i nimi pomachać do nas.